Siemanko, z tej strony PatrykOFICJALNY. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać darmowy program do nagrywania y, ekranu, z którego sam zresztą korzystam. Y, mo, y, nazywa się on Screencastify i w prawym górnym rogu ekranu y, zawsze ma y, swoją nazwę, ponieważ jest darmowy. Y, ma, y, może nagrywać dziesięć minut pięćdziesiąt razy w miesiącu. Później Wam, jak, y, w tym odcinku pokażę Wam, jak go zainstalować i używać. Nagrywam kamerą, dlatego tak dziwnie widzicie na swoich ekranach, ponieważ, no, żeby Wam pokazać, jak go zainstalować, no nie mogę mieć tego program, pro, programu. E, dlatego wejdźmy sobie w Chroma i zainstalujmy go. Jest on tylko dostępny w Chromie. Te trzy kropki w prawym górnym rogu. Ustawienia. Teraz w lewym górnym rogu trzy kreski. I naciskamy zaawansowane. W sekcji zaawansowane yy, naciskamy ułatwienia dostępu. Tutaj dodajemy, naciskamy sobie i otwiera się nam okno nowe, w którym można pobrać dodatki do Chroma. Yy. Wpisujemy sobie w szukaj w sklepie Screencastify i to jest ten program. Screencastify Screen Video Recorder. Yy. Naciskamy tutaj dodaj do Chroma yy, i wyskakuje nam takie okienko. Dodaj rozszerzenie Screencastify Video Recorder. Będzie mieć uprawnienia wyświetlanie powiadomień, komunikowanie się ze współpracującymi witrynami, przechwytywanie zawartości ekranu. Yy, a więc naciskamy dodaj rozszerzenie. Yy, w tym czasie Chrome sprawdza nam aktywność tego dodatku i instaluje tutaj. O, rozszerzenie zostało dodane do Chroma. A więc, żeby sprawdzić, że działa, naciskamy sobie na niego. Najpierw go y, trzeba ustawić. Y, I tak. Google Drive. Mamy w y, domyśle wybraną taką opcję. Google Drive oznacza to, że filmiki będą zostan- zostaną nagrane y, i zapisane później w Google Drive. Jednak my tego nie chcemy i chcemy, żeby później, po nagraniu otworzyło się nam nowe okno z możliwością obejrzenia i zapisania lub usunięcia. A więc naciskamy Locality in this device. Next, dalej. Yy, tutaj chcemy się, mamy się zalogować, prosi. Skip, nie chcemy. I tutaj otwiera się nam stronka Screencastify. I teraz nagramy sobie to. Yy, naciskamy tu.
Nie chcę, nie, dziękuję, nie chcę się zalogować. Nagrywanie mikrofonu, to jest tu. Tu musi być zaznaczone i tu, tutaj wybieracie mikrofon. Jeśli macie jakiś zewnętrzny, inny, bezprzewodowy, czy tak dalej. Tutaj w Embed Webcam, to znaczy, że jeśli to włączycie, to możecie sobie y, za pomocą kamerki komputerowej nagrywać siebie, y, y, obraz z tej kamerki. To jest ten mały. I tutaj ustawiamy, czy chcemy to w lewym górnym rogu, w prawym górnym rogu, w lewym dolnym, czy w, le w prawym dolnym. My tego nie chcemy. A tutaj jest oczywiście nagrywanie ekranu. Dobrze. Y, tutaj można sprawdzić, ile zostało nam y, odcinków do nagrania. Tutaj... Oj, wyłączyło się. Tutaj zostało ile możemy w miesiącu, a tutaj piszę ile nam, ile nam zostało. I piszę, że można to tylko, że mogą być te odcinki dziesięciominutowe. A więc sobie zaraz nagramy. A więc record desktop, screencastify, chcę udos-, chcę zawartość udostępnić Twojego ekranu. Wybierz elementy, które chcesz udostępnić. Chcemy udostępnić cały ekran. A więc naciskamy cały ekran, zresztą tak jest domyślnie, no i udostępnij.
Three, two, one.
Zostanie nam włączone odliczanie. No i halo, halo, witam serdecznie. Żeby nie było, że nie działa, wpiszmy coś w Google, na przykład kot. Coś bardzo prostego, żeby tylko pokazać, że działa. Yy, może mnie słabo słychać, bo jestem trochę daleko od komputera, dlatego jeśli może się przybliżę. Halo, halo, gdzie, czy to działa? No dobrze, przybliżyłem się, może będzie lepiej słychać po włączeniu. Jeśli chcemy wyłączyć, może nie, inaczej powiem. Jeśli chcemy, żeby e, pokazało nam się okienko, jak to wygląda i na przykład, żeby widzieć w ogóle, że to działa i gdzie jest, e, jeśli mamy zawartość tej kamerki, to naciskamy tu. Jeśli tego nie chcemy, tu. I później prosto. Jeśli yy, można to wtedy łatwo wyłączyć, naciskając stop lub pauza, a tak to musicie wejść w Chroma, tu nacisnąć i end recording. Dlatego yy, my posłużymy, jednak my posłużymy się tą wersją. Zamkniemy tu i żeby nie było, coś, coś, na coś wejdziemy na komputerze. To jest tło ekranu.
I wejdziemy sobie z powrotem w Chroma. A więc można powiedzieć, że opłaca się mieć to, bo wtedy po prostu widać. Dajemy sobie teraz stop. O, wyskoczyło nam i, y, je, strona Screencastify i pokazuje nam to nagranie, które mamy. Trochę słabo słychać, tak jak mówiłem, jestem trochę daleko od komputera. Puścimy sobie go. No, słabo słychać.
Bardzo prostego, żeby pokazać, czy działa. Może mnie słabo słychać, bo jestem trochę daleko od komputera. Dlatego jeśli może się przybliżę. Halo, halo, czy to działa?
No i widać, widać tego kota. Słabo słychać, tak jak mówię. Byłem daleko, źle słychać. O, przepraszam.
Pokazało nam się wygląda, na przykład, żeby widzieć w ogóle, czy to działa.
E, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj, w tym miejscu, pobieramy. Udostępniamy. Tu chyba coś edytujemy, a tu usuwamy. My chcemy to zapisać. Znaczy nie, może... No, chcemy to zapisać. Save video to disk. Pokaż w folderze. Niestety, o, to jest jeszcze stare. To y, idzie otworzyć za pomocą Chroma lub innych aplikacji, które trzeba sobie pobrać, bo wątpię, żebyście mieli takie. A więc musimy sobie to otworzyć za pomocą Chroma. Bo po naciśnięciu wyskoczy nam, że nie działa, więc chcemy wybrać program z listy zainstalowanych programów. To może być Explorer, nie wiem, ale wiem, że na pewno to może być Chrome, którego tu nie ma. A więc sobie damy Chrome. Poszukamy tego Chroma. Nie wiem, czy jest na pulpicie. Nie ma go na pulpicie. A więc dam dysk lokalny, pliki programów, Google, Chrome. I za pomocą tej aplikacji otworzyć. I teraz się nam otworzy w Chromie, przynajmniej powinno. O, otworzyło się. Otworzyło się nam to w Chromie, a więc spokojnie to można w Chromie zrobić. I tak jak mówiłem, darmowa wersja posiada to. Ten napis Screencastify Lite, że to jest wersja light. Yy. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Yy. Pozdrawiam, życzę miłego dnia. Jeśli Ci się odcinek podobał, zostaw łapkę w górę, a jeśli nie, zostaw łapkę w dół. Yy. Pozdrawiam, życzę, tak jak mówiłem, miłego dnia i miłego nagrywania.